Pan Jan pytał, panie Czarku, no dobrze, ale w jaki sposób można w aplikacji zobaczyć, czy muszę jeszcze na przykład uzupełnić nawożenie teraz zimowe fosforem, czy potasem, czy siarką w rzepaku? Panie Janku, to specjalnie dla Pana. Mamy tutaj rzepak, ten, który widzieliście nieraz na moim materiale. I teraz, kochani, jak to się robi? Biorę asystenta i w tym momencie mam wybrane pole. Gleba ciężka, lekko kwaśna, bo tutaj jest zasobność azotu wziąłem niską, ale najważniejsze jest co innego. Tu mam wysoki fosfor, bo wiem, że jest wysoki, średni potas, magnez i siarkę mam w wyniku wpisane, co również algorytm przeliczył jako wartości wysokie. Przeklikuję dalej. Na tym polu tutaj była pszenica, jak pamiętacie, osiem ton z hektara. Tu nie było nawożenia organicznego, a słoma została na pole ścięta. Tu jest płużna wieloletnia. Chciałbym mieć cztery i pół tony z hektara rzepaku. Taki jest po prostu cel tego pola. Nie ma nawożenia organicznego. I teraz, jeżeli ja wchodzę i co widzę w paskach? Zaznaczyłem, że na to pole, bo tak też było dane, na jesieni rzuciłem R S M sto trzydzieści kilogramów na hektar, czyli sto litrów i rzuciłem polifoskę krzem. Dodam, że nie jest to lokowanie produktów, po prostu to są najpopularniejsze z tego, co mi się wydaje, nawozy. Tutaj poszło trzysta pięćdziesiąt kilogramów na hektar polifoski krzem. I teraz co widzę w górnych paskach? Widzę, że fosfor mam na zielono, czyli jest ok. Ale widzę, że potas w tym momencie brakuje mi, bo dwieście trzydzieści parę potrzeby, sto osiemdziesiąt dane. Czyli teoretycznie już wiem dzięki temu, że muszę dopakować co? A na przykład jakąś sól czy jakieś kornkali w takiej, a nie innej ilości, to sobie jeszcze zbilansuję. Na szybko wiem, że magnezu nie muszę pakować, bo teoretycznie nie muszę i wiem, że nie muszę pakować siarki, bo ona jest. I teraz w taki właśnie sposób taka prosta rzecz, jak zwy-, jak, jak asystent, który dla Was zbudowałem, pokazuje Wam pewne kwestie. I co jest najważniejsze? Pamiętajcie, najważniejsze jest to, że Wy to robicie sami. To nie jest to, że ktoś Wam przyjedzie i naopowiada bajek. To nie jest to, że przyjedzie Wam gość i mówi, pan, mają tu taki wyjątkowy nawóz i tu u Pana widzę to, czy widzę tamto. Nie. Jeżeli mamy świadomość tego, że nie mając zielonego pojęcia o nawożeniu, zielonego pojęcia o chemii rolnej, bo, bo nie mieliście możliwości akurat pójść na studia rolnicze, nie macie czasu na czytanie książek, to właśnie taka prosta rzecz jak asystent, ona jest po to, żebyście poczuli się bezpieczni, żebyście zrozumieli, że okej, ja mimo, że mam tyle i tyle lat, tyle i tyle pracy, mam mało czasu, nadal mogę zrobić to sam. I jeżeli zaczniemy tak robić, to stanie się to, co powiedział mój znajomy Tomek, Tomku, pozdrawiam cię serdecznie, że przestaniecie być lubiani w różnych hurtowniach i przez niektórych pseudodoradców, bo oni zobaczą, że wy sobie sami jesteście w stanie poradzić. A ponieważ tu w asystencie, jak wiecie doskonale, mówię do tych, którzy już to mają, używają, nie ma żadnej reklamy, tam nie ma reklamy nawozów, tam nic się nie dzieje. To jest narzędzie pracy, tak jak ciągnik czy pług. Tylko dzięki tej prostej aplikacji i prostemu klikaniu możecie zaoszczędzić kupę kasy albo podnieść plonowanie. I właśnie po to ja rozwijam tę technologię dla nas.
Jeszcze raz dziękuję za to pytanie.